Dzień dobry, witamy Państwa w programie 19 Dołek dla Bab. Jest to premierowe nagranie dla TVGolf.pl. Do studia dzisiaj zaprosiliśmy Julcię Sokołowską, matkę, żonę, kochankę, golfistkę. Witamy Cię, Julciu, serdecznie.
Witam serdecznie, <laughs> Marysiu, witam Państwa.
Kochanie, chciałam Cię zapytać, jak to z Tobą i z tym pięknym golfem było? Jak to się zaczęło wszystko?
Pierwszy raz kij golfowy trzymałam na wakacjach na Dżerbie Słonecznej. Wcześniej bywałam już na polach, widziałam, jak się piłeczka odbija, ale nigdy nie myślałam o tym, żeby sama tą piłeczkę kijem odbijać. Na Dżerbie zachęcił nas w sposób optymistyczny lub mniej optymistyczny przystojny Arab, który wcisnął nam kije golfowe do rąk i postanowił nas nauczyć, jak tą piłkę można posłać prosto i daleko. Żeby się odczepił, wzięłyśmy piłki i kije golfowe, postanowiłyśmy grać i przez żarty zrozumiałam, że może jest to dobry moment do tego, żeby rzeczywiście zacząć uprawiać ten sport, bo okazało się, że może sprawiać dużo radości.
No tak, golf i orient, fantastyczne połączenie, nie dziwię się, że zaczęłaś. A jak już zaczęłaś grać, to co Cię w tym golfie zaskoczyło?
Pierwsze zaskoczenie, zanim zaczęłam grać w golfa, uważałam, że jest to sport nudny dla takich staruszków już na emeryturze, którzy mają wnuki, że nie trzeba specjalnie biegać. Okazało się to złudne, rzeczywiście nie ma to nic wspólnego z nudą. Jest to sport bardzo aktywny, trzeba dużo chodzić i idąc na polu golfowym trzeba się pilnować tego, żeby nie przegonił cię flight, który idzie za tobą, trzeba się pilnować tego, żeby gdzieś tam iść równo w rytmie za flightem przed tobą. Jak się uderzy piłeczkę dobrze, to człowiek chce ją zagrać drugi raz tak samo dobrze. Jak się uderzy piłeczkę źle, to trzeba ją natychmiast poprawić. Także rzeczywiście jest to sport aktywny, a jednocześnie jest to sport przyjemny, dlatego że nie trzeba się nabiegać, napocić tak naprawdę. Jest to taki aktywny spacer, ambitny spacer. Jeżeli chodzi o negatywne strony, negatywne zaskoczenia, no właśnie, gubienie kamieni w pierścionkach, mimo że jestem kobietą i nie uderzam na pewno piłki tak mocno jak mężczyźni, to zdarzało mi się kamienie zgubić, więc pierwszą rzeczą, którą robię teraz wchodząc na trening czy na pole, to jednak trzeba biżuterię.
A były takie? Rozumiem, że cenne kamienie.
<laughs> Tak, trzeba zdjąć.
Okej.
Poza tym opalenizna jest fatalna, karczki, rękawki, kostki.
Nie, no koszmar, wiem, znam.
Znam.
Wygląda to niesympatycznie i potem jest problem z wyrównaniem, także no, trzeba uważać.
Dobrze, a w takim razie jak często trenujesz i jak ten trening wygląda?
W idealnych warunkach, czyli jak jest w miarę ciepło, słoneczko, dużo czasu, luźna głowa, starałam się trenować co najmniej 2 razy w tygodniu z trenerem, żeby ustawił to uderzenie, żeby to uderzenie było ładne. Mnie zależało od początku na tym, żeby grać zdecydowanie bardziej ładnie niż skutecznie. I do dzisiaj mi to zostaje, że te uderzenia wychodzą mi proste, ale może nie do końca długie.
Słusznie.
Więc 2 razy w tygodniu z trenerem i co najmniej raz w tygodniu sama, żeby jednak przećwiczyć to, co trener zaleca. No jak tak naprawdę jak najwięcej sama, jak najwięcej mam tego czasu.
Z trenerem, a jak często wychodzisz na pole golfowe?
No i tutaj zdecydowanym podstawowym warunkiem jest pogoda, bo na drive wręcz można się schować pod wiatr, jeżeli deszcz pada, jeżeli wieje wiatr. Na polu nie można tego zrobić, więc musi być rzeczywiście ładna pogoda. Średnio mi wychodzi około 2 razy w miesiącu, wychodziła mi przez te 2 lata mojej gry. W tym roku planuję grać troszeczkę częściej, zwiększyć to obciążenie. Być może wyjedziemy gdzieś na pola zagraniczne, bo tak naprawdę te pola, które widziałam na żywo, to są tylko te pola polskie, są niezwykle ładne, ale z tego, co pokazują znajomi, pokazuje mi mąż na internecie pola za granicą, czy w Portugalii, czy gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych, w Kalifornii, są prześliczne i można liczyć jednak na tą pogodę, że nie spadnie śnieg, nie będzie wichury, nie będzie jakiegoś wiatru, czy zimna, czy chłodu.
Są piękne. A to może w turniejach grasz w takim razie?
<laughs> No właśnie,
2 razy w tygodniu jak wychodzisz, no to...
jeszcze nie zdarzyło mi się zagrać w turnieju. Znajomi twierdzą, że jest to podniecające. Ja jeszcze nie odkryłam tych podniec związanych z turniejem. Odkryłam tylko te negatywne strony, obserwując kolegów grających w turnieju, którzy właśnie patrzenie na chłopaka, który przegrał, który nawet drugie czy trzecie miejsce, niektórzy traktują jako ogromną przegraną, bo to jedno uderzenie na 16. dołku mogłem to zrobić lepiej i mogą to być ogromne dramaty. Nie przeżyłam jeszcze tego. Być może taki dramat to też jest rozwijające <laughs> przeżycie. Także w tym roku mam zamiar spróbować i zobaczyć, czy tak naprawdę jest to gra warta świeczki.
Tak, oni potrafią się zdołować na cały dzień, w ogóle obrażeni na cały świat.
<laughs>
A tak w ogóle oni często traktują golfa jako przedłużenie stołu konferencyjnego. Omawiają biznesy, omawiają ważne sprawy. A o czym ty rozmawiasz w trakcie rundy?
Zdecydowanie najistotniejszym elementem rozmów są plotki, luźne rozmowy, obgadywanie <laughs> tych, którzy nie mogli przybyć, są nieobecni.
Albo obgadywanie tych, którzy idą przed tobą na flajcie. Zdecydowanie na wesoło, nie lubię poważnych rozmów, chociaż te 4-5 godzin na polu golfowym jest to dobra okazja do tego, żeby pogłębić znajomość, poznać osobę w dzisiejszym trybie życia, który prowadzimy, gdzie te znajomości są takie krótkie, powierzchowne, te 5 godzin można poświęcić na to, żeby poznać troszkę lepiej osobę. Chyba że idzie się na pole z mężem, trenerem lub bratem, wtedy <laughs> rozmowy golfowe tak sprowadzają się do zupełnie innych tematów, jak trzymaj równo rękę, trzymaj równo głowę, gdzie ty się gapisz, babo, znowu ci wpadła piłka do wody, o, mamy bunkier, brawo, kto tą babę wpuścił na pole, wtedy jest zdecydowanie, znaczy zabawnie może jest też, ale jest to zupełnie inne przeżycie traumatyczne, które może się śnić po nocach, także.
Sprawa jest poważna. No to lepiej wychodźmy same na pole w towarzystwie kobiet i wtedy zabieramy ze sobą ulubione gadżety, piękne stroje. W co ty się ubierasz?
Tak, oferta, jeżeli chodzi o ubrania kobiece, nie jest najlepsza. I tutaj ewidentnie jest luka w rynku, powinna nad tym popracować. Góry jeszcze jako tako, można założyć koszulkę, można znaleźć koszulki, t-shirty. Problem jest z dołami, nie są one zbyt gustowne i mnie osobiście nie odpowiada długość taka przed kolanem i przeszkadza mi to w grze. Wykorzystuję stroje tenisowe, krótkie spodenki, krótkie spódniczki są bardzo wygodne i nogi się opalają i faceci są zadowoleni, także polecam i rzeczywiście wygodnie. Jeżeli chodzi o gadżety,
Tak, jakieś ulubione.
ja osobiście nie jestem gadżeciarą, ale można w tym sporcie gadżety zbierać.
O! Różowe piłeczki.
Tak, różowe piłeczki, widać je z daleka, jest specyficzna, tak jak światło słonecznie przez nią pada, to takie światło, pryzmat brylantowy się pojawia, jako osoba, która brylanty <laughs> lubi,
A ona jest jakaś jeszcze specyficzna, tak? Cudownie. A ty lubisz, tak, gubisz na polach.
to te piłeczki. No i takie piłeczki właśnie rozweselające, umilające czas ze zwierzątkami.
Okej. No tak. Pani kwiaty we włosach.
Tak, to można je traktować jako swoiste amulety, bardzo przyjemne.
Tutaj Kaczor Donald grający. Śliczny.
Nawet sama obecność i świadomość, że się je posiada, to jest sympatyczna sprawa.
O, i misio. I misio Patysio.
I misio, tak. I misio.
Śliczny misio.
Jak już mąż, brat czy trener dadzą bardzo w kość, to można się przytulić <laughs> i poprawić sobie humor.
To jest... No tak, i wypłakać. Czy misio się jakoś nazywa?
Nie ma jeszcze imienia, czeka.
Okej, będziemy chrzcić. No dobrze, misio jest gadżetem Maki, nie?
Nie, nie, nie.
Nie, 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 to taki dodatek do misia, kochani.
Rozmiar <laughs> zdecydowanie tak.
Dodatek do misia. O, niebieski szafcik, okej, może być.
Tak, pasuje.
<laughs> Okej, no to jeszcze na zakończenie powiedz, czy masz jakieś marzenie golfowe?
Marzenie golfowe moim jest zagranie z przystojnym golfistą. Aktualnie tym przystojnym golfistą jest Camilo, młody golfista dobrze zapowiadający się.
A, to już takie zmaterializowane jest absolutnie.
Tak, zmaterializowany jest, ładnie uderza. Jestem ciekawa, czy w rzeczywistości, jakbym z nim zagrała, to równie dobre wrażenie by na mnie wywarł, co tak jak go oglądam w telewizji.
Różnie to bywa.
<laughs> Mam do sprawdzenia. Na pewno takim marzeniem jest dobra gra, bycie zadowolonym ze swoich uderzeń i poprawianie się, ogranie męża, może wygranie jakiegoś turnieju.
Tak, w tyłek mężowi, tak jest.
Tak. <laughs>
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Zachęcamy wszystkie panie do grania w golfa, bo to cudowny sport, wesoły i dla nas, prawda?
Polecam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Pa, pa.